O, dzień dobry. Właśnie się rozpogodziło. Pokażę wam. Bo deszcz padał, ale wiaterek wczoraj lał. Wieczorem, znaczy wieczorem, w nocy też padał.
I z rana podał.
A właśnie będę jadł jeszcze kiszka z rana jak śmietana, kiszka z rana jak śmietana, a jak śmietana, jak mleko jest, to śmietana jest. <laughs> O. Pieczona kiszka ziemniaczana. O. A już znów nieznany zadzwonił, że kiszkę Krzysztof zjadł. Przepraszam bardzo, ale Paweł, Jacek,
Jarek.
Nie, Jacek, który pracuje w barze, on rozwozi posiłki po szkołach, po ludziach. Tu na tym osiedlu można i pizzę, nie pizzę, różne rzeczy. To pozdrawiam właścicielkę Ulę. Wszystkie pracownice, które gotują, już gotują. Ule, ukradnę ci koszulę. <laughs> To taką kucharską. Będziemy razem gotować. O, ja gotowałem, to mógłbym ja tam pracownicę pilnować. Nie, to żartowałem. Pracowałem na kuchni.
Nogi bolą. Jeszcze lewy.
O, mamy dzisiaj piątek, czwartek. Piątek, czwartek. <laughs> Nie piątek, tylko szósty czwartek. Dzień szósty, czwartek. Jak zegarek. O! Bardzo dobre. Kiszka. Taka właśnie pieczona.
Wojtek, nie wiesz, o której Piotrek otwiera zakład swój na Bema? O której godziny? Bo chcę znaleźć Co?
9:45. 9:45.
Bo chcę tablet znaleźć do jego na Bemę.
Tam najlepiej, bo on, ja go znam ponad 20 lat. On i komputery dla mnie robił, i komputery, wszystko.
Ja wiem.
On bardzo dobry jest fachowcem.
Do torby wezmę, z przewodem pojadę i ze wszystkim i wiesz.
Sprawdzi.
On ci na miejscu zobaczy, on weźmie całe te elektryczne, wszystko sprawdzi, całe te, jak nie to swój przewód, zobaczy jaki to model, całe te, czy to może przewód, czy co, a jak nie, to moment, odkręci, zobaczy po prostu co jest, po prostu tak jak komputery się robi.
Czy ja wiem, Wojtek,
Całe te, coś może, mogła jakaś dioda, czy bezpiecznik, czy coś, mógł po prostu siąść i po prostu temu nie działa to.
a może przewód tylko?
A może przewód? To on zobaczy, to
Bo składa się przewód z dwóch kawałków.
tak samo jak w komputerze.
I wezmę, zawiozę, on sprawdzi.
Bo to w tym jest. Może z przewodem, bo to szybko to nie. Bo było tak samo jak w komórce było. Tamtej, co miałeś. Przerwany, bo ja też miałem. I przerwany. Cały te sprawi, zobaczy.
To jeszcze czas.
I powie ci.
O 10 wyjadę też stacji pracy. Prawda, Wojtek? Wojtek.
O 10? Jak już będzie otwarte o 10.
Co?
O 10 będzie otwarty już. 9:45 otwiera.
<coughs> O, widzisz?
Ja zrobię.
A dziękuję. Aż kichnąłem, powiedziałem prawdę, że o 10 to wystarczy. Nie, Wojtek?
No nie.
<laughs> Nie, nie, nie. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Tak, tak, tak. Nie, kudat.
No właśnie, widzicie. A wy gadacie. O. Ja. Kaszankę też. O. I ogółem. Też wziął kaszankę, jeszcze ma kaszankę i ja też z samego rana kaszankę.
Kiszka z rana jak śmietana.
A ten nieznany mówi, o, już ja, że Krzysztof podprowadził mi kaszankę.
Kiszka.
<laughs> Kiszkę. Kaszankę. To może być kaszanka czy kiszka.
Kaszanka też inna. Ale też kiszki.
Kiszka jak braciszka.
Kiszki też braciszki.
O właśnie.
Mamusia jak spiecze kiszki i mówi tak. Mamusia, babcia mówi tak. Chcecie kiszki? A my mówimy, a daj. Ale babciuniu, kiszki też jak braciszki.
I tak to właśnie jest.
Zobacz.
O! To mogę przeczytać jeszcze. O, teraz lepiej widać. A pozdrowienia dla Emilii, Julki i Dominiki z
Markowszczyzny.
Markoczyzny. O, bo tutaj niewyraźnie.
Ja już na pamięć pamiętam. Bo ja wiem, gdzie ta miejscowość jest.
Serduszko love major.
Ja już wiem, gdzie ta Markowszczyzna jest.
Majora. Pozdrowienia dla
Markowszczyzna.
Eweliny, ładne imię. Julii i Dominiki. No, karteczkę mam. Będę pozdrawiał. O! Niedługo kończą szkołę.
Znajdą się pod stołem.
Dobrych ocen życzę.
Kończą szkołę, znajdą się pod stołem. U nas tam mówili, jak już szkołę kończysz, to znajdzie się pod stołem.
Stołem. A mówi, czy będą mogły jeszcze odwiedzić? Mówiły. Ta mówiła.
Które to...
Chciałaby, o, nie pamiętasz, co powiedziała? Chciałaby mieć takiego Wojtka. Chłopaka takiego Wojtka.
O, nie wstydziły się trzy przyjechać.
Co mówisz?
Nie wstydziły się trzy przyjechać samochodem.
Pierwszy przyjechał lawetą. Na samochodzie.
Mercedes.
Co?
Mercedes czarny.
Rozbity. On skupuje samochody. Ja żeby wiedział, to by Opla popchnął, Passata popchnął mu do jego. Pytał się, mówi. Mówi, ile chce za jego? On już dane, ja mu jeszcze nie. A gdzie stoi? Tu mówię. A ile chce za jego? Ja mówię, dać 3? On tak mówi, 3 nie dam, ale 2,5 dam. A dużo tam do roboty, ja mówię, będziesz widzieć. Nie dużo, mówię. Mówi, jak nie sprzedasz, nie oddasz tam, to przyjadę lewetą pusty i zabiorę. I dam ci 3,5 tysiąca i kupisz sobie samochód, mówi. Albo ja tobie kupię, mówi, a ten zabiorę, mówi.
A to da. Ten Mercedes dach otwartym otwiera się.
Ja jego, mówi, wyremontuję, bo mam części do Passatów. I mówi, popchnę za granicę. A ja mówię, a gdzie pchasz? Białoruś, Rosja. Mówię, tak dają dobre pieniądze, jak nie wiem.
A to ma on
Mówi,
warsztat ma.
Warsztat Brycharsko ma. Mówi, ja takie samochody rozbitki skupuję taniej i mówi, remontuję i za granicę. A tam ruskie mówi, jak już kupił, wiesz, to mówi, już przypadł, już mówi, jedzie za granicę. <clears throat> Mówi, wiele samochodów ja na lewecie przewoziłem dobrych, po naprawie, mówię, mówi, za Białoruś, na Białoruś.
Bo tam kupują.
Facet Białorusin przyjedzie, kupuje, mówi, daj pieniędzy i
No, pozdrawiamy ich serdecznie.
mówi, na kołach jedziesz czy nie wieź? Wieziesz.
Pozdrawiamy ich, co nas odwiedzili.
To jeszcze tak zarabiam, mówi, na samochodzie zrobię, dobrze, zarabiam i na lewecie, mówi.
No i te też, te wspaniałe kobiety, trzy, co odwiedziły nas wczoraj.
Jeden facet już mówi na lewecie, już po naprawie wszystko mówi. Pod koniec
A jak ładnie pachniały te cholera. A to, że one ze szkoły wracały, to samochodem przyjechały.
białoruskiej granicy, pod Moskwę prawie. Jak już Rosja się mówi, zaczyna się, jak Białoruś granicy się kończy się, mówi, a Rosja się zaczyna granica, to tam wiozłem, mówi.
No ogółem miłego dnia życzę dla tych kobiet
Mówię, a nie było tak? Mówię, a Białorusiny, o koledzy, mówię.
i dla tych osób, co odwiedzili nas wczoraj.
Pół do dziewiątej.
No dziękuję, że mogłem dla was nagrać to. No sami widzicie, jest normalnie, a nie ma takiego czegoś, żeby coś było nie tak.
No niech tylko spróbują, powiedzą mi tak.
Oni po prostu w jakiś sposób zazdroszczą, że nagrywam, pokazuję ludziom, jak jest naprawdę, a nie po prostu ludzie wymyślają jakieś głupoty, nieprawdę i po prostu nagrywają, wrzucają i z tego ludzie później ogółem się śmieją. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. No, sami widzicie, jak jest naprawdę. No na razie.